Siemaneczko widzowie, z tej strony Tybek Wel, dzisiaj powracam do was z bardzo ciekawym materiałem z Minecraft. Jak widzicie, jesteśmy w pewnym budynku, ale to nie ja go zbudowałem, bo widzowie, jesteśmy tym, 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 tym we Włoszech! Tak, jesteśmy we Włoszech jeszcze, widzowie, przed odcinkiem i przed oprowadzeniem Włoch dajcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i jeśli chcecie więcej takich fajnych odcinków z Włoch, to mogę dla was je przygotować. To jak widzicie, mamy motorek. O, widzowie, tutaj mamy takie inne fajne rzeczy. Tu się nic nie zmieniło. <coughs> Przepraszam, widzowie, co się zakrztusiłem. Ale tutaj, widzowie, tym, tym, tym. Jak widzicie, widzowie, jest pełno jakichś takich fajnych rzeczy. Jak widzicie, to Orca Whale. Chcecie, widzowie, ją wypróbować, ale widzowie, na początku wsiądźmy sobie na motor. Bo chciałem was oprowadzić po tych całych Włoszech. Jak widzicie, what the fuck. To widzowie, tutaj mamy ulicę, wow, ale fajna ulica, ale taka ulica to nie jest zbytnio taka trudna. O, widzicie to? Ile samochodów, ale nie, może, bo yy, motorze jest wolniej. Przesiądźmy się do helikoptera. Przepraszam, widzowie, cały czas mi tam pokój otwierają, nie wiem dlaczego. Widzowie, o, pu, pu. O, widzowie, spójrzcie, tutaj sobie zwiedzamy Włochy, to jest jakiś pałac, no. Nie znam go, bo nigdy nie wiem, może to jest Bazylika Świętego Piotra. Możliwe. Zakrążymy wokół tej bazyliki, więc widzowie, zamiast parkingu, o kurczę. Widzowie, nie, nie, nie. Tutaj widzowie są pierwsze chałupsony, ale widzowie, tutaj jest też moja chata. Chodźcie zobaczyć sobie. Ja sobie muszę... Muszę za- zaparkować tutaj helikopter, błagam, żeby tam spadł. Tak, spadł tam. Więc widzowie, zapraszam was do siebie. To widzowie, zobaczcie. Tak się prezentuje mój chałupson. Ale widzę, czekajcie, bo ja ostatnio koło mojego domu coś zauważyłem. Yy, no wiem, ja zaraz tą orkę, ale tak udawajcie, że jakby, że podpłynęła tutaj. Czekajcie. Co to, co to jest? Coś krąży wokół? Yy, widzowie, widzieliście to? Czekajcie. Nic nie widziałem. Czekajcie, może z drugiej strony widzę coś, zobaczmy. Znaczy, no wiem, że zrespiłem tą orkę, ale... He? Co to jest? To orka! Ja pierniczę, widzowie, to jest gatunek killera. Da, dajemy mu przejść. Spokojnie się, widzowie, jak chcecie takie ciekawostki o orkach, to orki nie są głównie takim postrachem dla ludzi. No płyń. Dawaj.
Dobra, widzowie. Płynie sobie. Okej. Płynie, płyniemy za nią? Nie. Dajmy, dajmy jej spokój, ale niewiarygodne. To jest prawdziwa orka. To widzowie tutaj prze... jeszcze chodźmy spać, bo jeszcze mam tutaj dom dla Stylet Bowla. Tak. Hop! Jeśli chcecie więcej takich odcinków z Włoch, to mogę... O, przepraszam. Mam dać łapkę w... Mogę wam dać...
Zaczynają wymieniać wszystkie zwierzęta, jakie znają.
A.
Ale nie ty. Lubisz przyrodę. Oglądasz każdy program przyrodniczy, który trafi w telewizji.
Hmm. Okej.
Encyklopedię o zwierzętach morskich i dinozaurach. Ale przede wszystkim masz pokaźną kolekcję żetonów ze zwierzętami. Z chipsu startu. Wiesz doskonale.
Widzowie, zobaczcie, to jest taki większość domków, które ja tutaj mam. Wy oczywiście, jak już mówię, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji na kanale, bo na sto trzy... No przepraszam, że jeszcze nie pojawił się ten film, gdzie muszę dotrzeć na sam środek Bydgoszczy. A jeśli chcecie dowiedzieć się, od kogo wziąłem ten film, to mogę wam przedstawić go na kanale plusowym. Więc widzowie, chodź, chodź, chodź. O, widzowie... Przepraszam widzowie za to. Po prostu oglądam tam jakiegoś youtubera. Wiecie, czekaj, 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 czekaj. To ten dom? Który to ten dom? Hmm. To ten? Nie. Hmm. To widzowie mamy dom Styled Bulla. Jak widzicie, możemy sobie tutaj wbić. To widzowie mamy taki, no fajny dom Styled Bulla, nie? Hop, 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 hop. A! Spójrzcie, widzowie, tu mamy taki dom. Co to za syf? O kurde. Dobra, widzowie, nieważne, więc idziemy dalej, bo chcia-, chciałem wam jeszcze coś pokazać. Jedziemy, nie, pontonem, nie. Heli-, helikopter. Tam też są jakieś zatopione helikoptery. Co z tą orką jest nie tak? Aha. Bo biedeczka o piasek się zahaczyła. No płyń sobie. A widzowie, przyznacie, że ta orka wygląda kozacko. Wow. Czekajcie, nie czekajcie, widzowie. Ona płynie tuż nad powierzchnią. Zobaczcie to. Aha, czekajcie, nie, bo jeszcze do stada. O, stado! Stado! Ja! Ona ma stado? Ja pierniczę. Kurczę, widzowie, spotkaliśmy stado orek, ale może o tym kiedy indziej nagram odcinek. Ja, widzowie, nie chcę, po prostu ja nie lubię wchodzić w samochody. Więc widzowie, chcę wam jeszcze coś pokazać. Lecimy, nie śpimy. Ale mieszkam bardzo blisko Styled Bowla. W sumie mogłem zamieszkać... Czekajcie, czekajcie. Mogłem zamieszkać sobie... A! Nie czekajcie, widzowie. Mogę sobie zamieszkać zresztą... Czekajcie, gdzie ten dom? Czy to jest ten?
Kurczę, te orki już zaczynają się gubić. Tak, to ten dom. Mogłem sobie tu zamieszkać, ale chciałem. Widzę, poznajecie, co tu jest. Krzywa wieża w Pizie! Znaczy, może zawróćmy sobie tutaj na sam... Widzę, że tutaj byłem ogólnie, bo ten serwer jest od jakichś kilku tygodni na, u mnie. Więc widzę, mamy krzywą wieżę w Pizie, a coś chyba jeszcze mam. To jest Koloseum? Czy... Tak, to kolo... Nie, to nie Koloseum. Gdzie jest Koloseum? Czekajcie, widzowie, nie, to jest jakiś zamek. To jest jakiś Big Man. Nie, Big Man. Big Ben. A nie dodadzą jeszcze jakieś inne kraje, bo tylko Włochy to nuda. Nie, widzowie? Napiszcie do twórców Minecrafta, chcemy więcej krajów. Bo to się pewnie bardzo wam spodobało. Bo ja lubię ogólnie nagrywać dla was odcinki. W ogóle mam taką fajną wizję na odcinki. Znajdę sobie zawsze takie fajne serwery i wam pokazuję. Ale gdzie to Koloseum było przecież? Byłem pewien, że gdzieś tu... E? Czekaj, zaczekajcie, polecimy sobie tutaj na sam dach tego zamku. Oj, oj! O! O! A! Złamałem sobie prawie nogę. Zobaczcie, widzicie? Ale ta okolica też się wam podoba, prawda? No mi się bardzo podoba tutaj. Te Włochy są w takim fajnym klimacie zrobionym. Więc widzowie, ee, klik! Czekajcie, gdzie było tutaj wejście? Bo pamiętam, że chyba w tym Big Benie byłem. A, znaczy, to nie Big Ben, wie-, wiem. Ile to się nagrywa? siedem minut. Tak myślałem. No co jest do jasnego gwintu? No dobra, sobie podlecę. Bo po co tracić czas? Nie ma. Nie ma. No? A ja bym sobie zamieszkał tutaj. Aha, to są te miecze. No okej. Myślałem, że tutaj coś innego będzie, widzowie. To idziemy sobie po helikopter i lecimy dalej. Może jeszcze zanim polecimy do helikoptera, to może się upewnię, czy tylko Koloseum tutaj gdzieś nie ma. Przecież powinno tu być. Czy jest jakiś zamek rozwalony? Nawet nie wiem, co to jest, bo nigdy nie byłem we Włoszech. Jak ktoś z was był, to możecie mi napisać. Czy Stylet Bowl był, bo ja o tym wiem. No po prostu wiem. O nie, nie, nie. To jest nad góra na Sycylii. Czekaj, to nie jest to Koloseum? Nie, to jest ten jakiś pałac. Czekajcie, to widzę, może będziemy wracać do domu, ale chcę was jeszcze troszkę poprowadzać. Choć nie ma to już tak zbytnio... Nie czekajcie, widzowie, bo... Yy... O nie, kurczę, jak ja blisko lecę.
Widzowie, podoba się wam? Te Włochy mi się bardzo podobają. Niech dodadzą jeszcze jakieś, nie wiem, Londyn, Hiszpanię na przykład, Niemcy, Grecję. To będzie bardziej kozackie. Kurczę. Tylko teraz gdzie ja mieszkam? Widzowie, zgubiłem się. Jest jakaś świątynia? Hm, nie wiedziałem tego. Widzowie, gdzie ja, gdzie ja byłem? Czy jakiś sąd? O, no nieźle. Ło! Gdzie do jasnego gwintu pole... Co jest grane? To jest jakiś... A! Helikopter, dobra, zaparkowałem. Co jest grane? Jakieś normalnie, nie wiem. Jakiś domek letniskowy, ale... Widzowie, czekajcie na chwilkę. Dobra, widzowie, jesteśmy w jakimś domu, ale chciałem wam coś jeszcze pokazać, bo ja ogólnie jestem dobrym takim... Chcę wam przedstawić takie wszystkie wozy, ale to może będzie na następnym odcinku. Jak widzicie, tu mam jakieś dziwne księgi. Księgiel. Ja może mogę was zabrać na przejażdżkę, chcecie? Bo... O! Co widzowie powiecie na to? <laughs> Samoloty? Dobra, widzę, to my sobie gdzieś nasz samolocik. Ej, na dachu domu zobaczymy. E? Czemu go tam? Aha, bo to jest ten poprzedni helikopter. O kurde! A ten samolot jest większy niż mój dom. Ale laguje przez ten samolot. O kurde, on zapyla. A, pff, a wypadek, nie! Nie. Pff. Widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pół.